Dobra. Także siemano wszystkim. Dzisiaj, jak widzimy, nagrywamy telefonem, bo kamera jest R I P. Kamera się zepsuła. Nagrywamy telefonem. Jak widzimy, wykonujemy orkę, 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 orkę pod rzepak. Pługiem. Najlepszym pługiem, jaki tylko może być na świecie. Mm, widzimy, pole pod nim wygląda ładnie. Oj! No nie wygląda źle. Wygląda dość dobrze. No. Yy, tak. Coś wam opowiem. Tu była początkowo brona, a teraz będzie kolczatka. Jak przejdę do domu, to wam pokażę, jak to będzie wyglądać. No, ogólnie nagrywam telefonem. W sumie już mówiłem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak, zrobimy krótkie cięcie i wsiadamy. Dobra, jedziemy. O, powietrze zeszło już. No i co? Możemy, tak to wygląda. Kółko mi zaczęło piszczeć. Tam polowe. Gorąco. I ogólnie tak, tu jest pole po pszenicy. O, kolega to był. No tu jest pole po pszenicy. Będzie tutaj posiany rzepak. Pierwszy raz po przerwie paroletniej. Mam tę szybę, bo to nam się trze. No. My, wam powiem, orka z Zetorem, a orka sześćdziesiątką. To jest niebo a ziemia. Tu mi się trochę przypchało. Mogę zobaczyć, o. No. Przypchało. No i co? Yy... Przypchało strasznie. To trochę się rozkminić. Dobra. O. Do góry. Wsteczny, jedziemy do przodu. Ogólnie nie wiem, może nagram wam takie całościowe przygotowanie pod rzepak. Wszystko od początku. To nie wiem. Bo to będę bronował, bo to ogólnie będzie kolczatka. Ogólnie pozdrawiam yy, gościa, od którego ją kupiłem. Yy, no. Może to będzie oglądał. Tak zobaczymy. Oj, nie zgrzytaj, mały. No dobra. Ogólnie może sobie kupię uchwyt na głowę do telefonu i będę nagrywał telefonem, bo w sumie nie głupio to wygląda. On ma stabilizację dość fajną. O. To zobaczymy. Tak, to zobaczymy. Widzimy. Półeczki już pokazywałem kiedyś, ale jeszcze raz pokażę.
Wiemy. Ogólnie rano padało, właśnie, rano padało, nie żeby coś, tak w miarę dobrze padało. Patrzcie jak się kurzy. Nie. To, kurzy się dość tego i ogólnie tak, polecam to. Jak nie macie klimy, a jest wam gorąco, kupcie setę na wiatraki, wam powiem, działają lepiej jak te oryginalne. Tutaj mam je wyłączone. Są to teraz niepotrzebne. O, gdzie jedziesz? Ogólnie rzepaku będzie jakoś półtora hektara? Yy, tak, bez czterdziestu arów będzie czterdziestu pięciu arów będzie półtora hektara. Tak. No, hektar czterdzieści pięć jest chyba dokładnie. No, to mi lodówka lata, muszę ją jakoś przypiąć lepiej. To ogólnie będzie półeczka jeszcze na tego oto towarzysza życiowego. Tak. No. To też ze mną jeździ Mikołaj, jeszcze zauważyć. O, sobie tutaj dynda. A ten sobie jeździ tutaj. Także dobra, tym liczę, że orki to będzie na tyle. Yy, nagram wam coś yy, bronowania jeszcze, bo będę to bronował, ale nie dzisiaj, tylko raczej w poniedziałek, bo jutro jest niedziela. Tak. Niedziela, wolne, można poleżeć. No, dobra, także... Dobra, zagarniamy dzisiaj bruzdy i... No i... Brony czwórki dziekana. No i od razu to to powietrza. No, prawie ładnie. Mamy dzisiaj który? Nie wam powiem. dziewiętnastego sierpień. Godzina trzynasta pięćdziesiąt. Dobra. Trochę kosimy trawy po traktorze, to zagarniam od razu. Hop, hop. W sumie chyba będzie. Tak, czyli resztę się agregatem uprawi.
Dobra. Składamy te brony teraz. Dobra, niech są. Jedziemy na następne pole. Dobra, mamy następny kawałek. Wygląda to po bronach tak. Dobrze to nie wygląda, źle też nie, ale może coś popada, bo takie idą chmury. Także bądźmy dobrej myśli, że wpadnie deszcz. O, i tak jeszcze na pół. Wtedy te brony ładniej porozbijają. Trzeba było to zabronować od razu po orce na wieczór. To wtedy by nie było tego problemu. No, by się wszystko ładnie porozbijało. A tak to trochę, jak widzimy, tyle zostanie. Ale to się uprawi agregatem, to nie ma problemu, to nie ma problemu z tym. Dobra. Ogólnie ładnie ten telefon nagrywa, ładnie jak kamera. Zobaczcie, jak się wyprzedzają, na trzeciego się biorą już. Masakra. Prawie się tam tutaj bruzda zagarnie, elegancko. Dobra, wejdziemy sobie chwilę na pole. Dobra, i zobaczymy, co tu się dzieje. No, o kurde. Taka jest ziemia. No to jest gli piasek, pozaklasowa ziemia. Tak mówił tak jeden delikwent na TikToku. No. Idziemy. No. To się uprawi wszystko. Dobra.